Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Draftologii na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj stoimy na e, polu szansa lub farsa i też będziemy musieli dlatego losować. Także bez zbędnego przedłużania, e, jak wiecie, no u mnie teraz trwa, będę to powtarzał, ale jest to dla mnie bardzo ważne, żebyście po prostu wiedzieli, e, co się u mnie dzieje. E, u mnie trwa sesja, dlatego teraz o wiele mniej filmów. Może teraz uda mi się już powrócić do takiego codziennego e, nagrywania, ale to się ukaże. Miejmy nadzieję, że ta draftologia jest jednym e, krokiem w przód. I tutaj mamy, uwaga, no nie, Quixel najlepszego zawodnika z paczek jako farsa. A więc przejdźmy do mojego klubu i zobaczmy, kogo udało nam się w draftologii trzeciej najlepszego trafić. E, a jest to Juan Mata. Jakby wam to powiedzieć, płakać nie będę. Także szybka sprzedaż, proszę bardzo, i niestety albo stety straciliśmy naszego prawego pomocnika z Manchesteru United, a ja za to mogę zabrać się za zwykły draft i dopasować go do swoich um, widzimisię. No dobra, to zaczynamy od formacji. Mamy tutaj cztery cztery dwa płasko pięć, pięć obrońców nie chcę, cztery pięć jeden, no nie za bardzo. Wybiorę cztery cztery dwa płasko, czyli najbardziej chyba klasyczna formacja jaka jest. No dobra, zobaczmy, jakich mamy tutaj kapitanów i jest oczywiście Leo Messi. No i tutaj wybór nie jest za ciężki. Spróbujemy zrobić prawą stronę B B V A i lewą stronę z B P L. Czy się uda? Zobaczmy. Także jeżeli mamy prawego pomocnika, powiedzmy, to czas na lewego pomocnika. Tutaj mamy Antoniego Martiala, mamy też Eriksena, no ale tutaj wybaczcie, wybiorę sobie Francuza z Manchesteru United. Okej, no to może napastnika z B P L. Szukamy napastnika z B P L i mamy, uuu, jest Ibra, który nam nie pasuje. Mamy Rooneya, mamy też Aguero, który jest świetną kartą i w sumie wszystkie statystyki ma lepsze niż taki stary, gdzie mi się zawsze źle grało, więc to pomijam. Ale wiecie co, w sumie Aguero już grałem, spróbuję przetestować Rooneya, dlaczego by nie, a przy okazji będzie miał od razu zgranie. No to tutaj prawy pomocnik Suarez by się przydał, mamy, słuchajcie, Griezmanna, e, mamy też Dybalę, oczywiście on nam nie pasuje, ale mamy też Benzemę. No ciekawe. Większe prawdopodobieństwo jest chyba trafić zawodnika z Realu Madryt, także Benzema będzie tutaj moim wyborem. Dobra, teraz lewy obrońca, tak troszkę skaczemy po tej planszy, jestem tego świadomy, ale, ale dlaczego by nie? Rose tutaj B P L idealnie. A teraz prawy obrońca może B B V A będzie? No i jest, Mario Gaspar. Dobra, i teraz przechodzimy do najważniejszego etapu i są to środkowi pomocnicy. E, mamy Davisa, jednak on nie ma zgrania. Mamy też Bruno, który zgrania też za bardzo mieć nie będzie. Pójść w Dembele, może Dembele. W sumie dlaczego by nie? Dembele wydaje się dobrym wyborem. No i miejmy nadzieję tylko, że trafimy na jakiegoś dobrego obrońcę albo z Tottenhamu, albo właśnie Belga. No i zobaczmy tutaj na środkową pomoc. Tutaj Modric byłby idealny. E, lecz niestety Modricia nie ma. Jednym zawodnikiem, który chociaż trochę tu pasuje, to Biglia, więc wybiorę sobie Biglię. Jednak liczę na to, że jakiś zawodnik trafi. Teraz środkowy obrońca, ależ fatalnie nam wylosowało teraz. No tutaj obojętnie kogo wybierzemy, bo i tak go nie użyjemy na sto procent. Kolejny środkowy obrońca, szukamy oczywiście Bartra. Perfekcyjnie o to chodziło. No i teraz bramkarz, jakby tu był De Gea, E, ale Petr Czech, Petr Czech jest i z przyjemnością go zabiorę. A więc to jest nasza podstawowa jedenastka. Chciałem zrobić hybrydę B B V A z B P L. No, czy nam się to uda? Wydaje mi się, że tak. Także lecimy dalej teraz po rezerwach. Zobaczmy, kogo tutaj możemy trafić. Mamy środkowego pomocnika Hendersona. Mamy też Neymara, który nam tutaj się nie przyda za bardzo. Zabiorę Hendersona, bo e, bardzo lubię tego zawodnika. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj mamy? Prawa obrona Carvajal. To jest dobre, dobra karta. Lecimy dalej. Mamy prawą pomo- prawego pomocnika, no ale reszta bez zmian. Kolejna. E, uuu, mamy Ronaldo. Mamy Ronaldo, słuchajcie. Wybierzemy Ronaldo, aczkolwiek nie będzie on, e, będzie on super zmiennikiem, po prostu. Bo, bo mogę sobie tak zrobić, prawda? E, zobaczmy, tutaj mamy napastnika Antoine Griezmanna. Oczywiście go już wcześniej trafiliśmy, prawy pomocnik Vitolo. No to wybiorę tutaj Griezmanna. Zobaczymy, jak się nam potoczą losy na ławce, do której właśnie przechodzimy. Zacznijmy może faktycznie od mm, tu Neuer. Idę. O kurde. Nie no, Neuer mi w ogóle nie pasuje, więc bezsensownym jest go brać. Kiedy mamy tutaj De Gea, ale Petr Czech i De Gea. Dobra, wezmę De Gea. Wiem, że teraz pewnie wielu się oburzy, że nie zabrałem Neuera, ale Neuer mi tu w ogóle nie pasuje do mojej koncepcji. Liczę teraz na to, że będę miał jakiegoś środkowego obrońcę z B P L. No, mam prawego obrońcę z B P L, który jakimś tam wyborem jest. No dobra, to na razie damy tak, niech będzie. E, a nuż się nam tutaj... O, ale fatalnie. No i to jest chyba już po szansie, tak jest. Mamy S P O Isco. No i oczywiście S P O Isco zabierzemy, bo on tutaj nam pójdzie w to miejsce i ma zgranie Bartra oraz Benzema oraz Isco. Dalej lecimy, zobaczmy, kogo tutaj mamy. E, I Barbo, a niech będzie i Barbo nawet. No i dalej i mamy, i mamy, i mamy prawego obrońcę Debuchy. No dobra. Okej, moi drodzy, wybieramy menadżera i pokazuję wam ostateczny skład, jaki tutaj będzie. Wybierzemy sobie Mourinho i mamy sto zgrania, osiemdziesiąt pięć oceny, jak najbardziej mi to pasuje. Mamy świetnych zawodników w drużynie. Zobaczmy jeszcze raz na ten cały skład. Petr Czech, co prawda na siedem zgrania, mogłem tutaj dać Debuchy'ego. Może to jest jakiś wybór. Dobra, niech będzie Debuchy tutaj właśnie na e, środkowej obronie, żeby Petr Czech miał zgranie. Reszta tak naprawdę też jest w super kondycji. No i udało się zrobić B P L oraz B B V A. Hybryda, co prawda najprostsza jaka się da, ale jest. No to co, przejdźmy do spotkań i życzcie mi powodzenia, zobaczymy, jak daleko uda się tutaj dotrzeć. Okej, moi drodzy, mamy pierwszego przeciwnika, ale muszę powiedzieć, że coś fatalnego albo dzieje się z serwerami, albo z połączeniem, nie mam pojęcia, bo za każ- każdą osobę, którą spotykałem, miała czerwone albo pomarańczowe połączenie, dosłownie nie mogłem nikogo znaleźć. Jak już pojawiło się zielone, to na chwilę, no ale po chyba, nie wiem, piętnastu minutach wyszukiwania w końcu uznałem, że powinienem zagrać, zobaczymy, jak to będzie. Ale coś mam wrażenie, że serwery nie, nie, nie działają dzisiaj. Aha, no już zaczyna się wspaniale. Leo Messi nie wie, gdzie jest boisko. No, no, czyli jednak lagi są. Myślałem, że to tylko po prostu błąd jakiś na serwerach, ale nie, jednak nie. Jednak po prostu laguje.
Podanie do Hendersona. Henderson jeden do zera w siódmej minucie. Mamy bardzo ładne rozegranie. Rooney, Henderson. Prowadzimy, aczkolwiek to nie będzie miły mecz. To nie będzie miły mecz. Benzema, Karim Benzema próbował rzut karny, słuchajcie. Ja, to jest... A, zaraz będzie zatrzymanie, tak jest. I teraz musimy to zmieścić w tym czasie, kiedy to się nie dzieje. Benzema, dwa do zera. Anthony Martial, strasznie fajnie się gra tym zawodnikiem. Anthony Martial, Anthony Martial, jeszcze jedna, jeszcze raz, dobito, dobito. Antony, ależ to teraz zrobił, szkoda, że nie trafił. Leo Messi, Leo Messi, no to będzie bramka na pewno, jasne, że tak. trzy do zera w trzydziestej szóstej minucie. Mamy kolejną na naszym koncie. Liczę na to, że przeciwnik, tak jest, zrage quituje, bo to było nie do wytrzymania te lagi. Okej, znaleźliśmy kolejny mecz, miejmy nadzieję, że ten będzie już normalny, bo było zielone połączenie, o tyle. E, więc zobaczymy co i jak, ma dobrą obronę, no i ogólnie dobry skład, troszeczkę mniej zgrania, ale to się nie liczy. No i podanie do Wayne'a Rooneya, Wayne Rooney wychodzi w genialnej sytuacji sam na sam, Wayne Rooney jest jeden do zera w dwunastej minucie, wykończenie godne właśnie, no, no, mistrza, mistrza. Ależ podanie do Dumbi teraz. Ależ to było ładne zagranie. jeden do jednego w sześćdziesiątej minucie. No tego się nie spodziewałem, ale Sneijder genialną piłkę posłał do Dumbi. No i ten e, trafia. No w sytuacji sam na sam ciężko, żeby było inaczej. No ale tutaj Ronaldo wprowadzony na razie niewiele nam daje. Ronaldo. Ronaldo ładnie to zrobił. Ronaldo! dwa jeden. To jest właśnie to, że on był niewidoczny, odkąd wszedł na boisko, ale w pewnym momencie tak przyspieszył, tak podryblował, że strzelił bramkę w siedemdziesiątej piątej czy czwartej minucie. No i mamy znowu prowadzenie. I Ronaldo... Ej, do przodu i to już nie powinno być problemu, jeżeli chodzi o zakończenie tego spotkania. Prawda? Prawda, no i mamy kolejne zwycięstwo, idziemy dalej w drafcie. Na razie wszystko układa się bardzo dobrze. Okej, mamy kolejnego przeciwnika i tu jest naprawdę potężny skład z B B V A. No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Messi, bardzo ładne przejście pierwsze. Messi oczywiście drybluje po raz kolejny. Messi, znowu jest Messi, to jest faul, panie sędzio. Już w drugiej minucie mamy rzut karny spowodowany świetnym dryblingiem Argentyńczyka. Nie potrafili go powstrzymać, to go sfaulowali, ale to nie był najlepszy wybór. No to co? Strzelam, oczywiście będzie tutaj podchodził nie kto inny jak sam poszkodowany. Leo Messi. Leo Messi. Piękny karny. jeden do zera. jeden jeden. No co mam powiedzieć? jeden jeden.
Nie wierzę, <laughs> nie! Jakie on ma szczęście. Dobra, uspokójmy to, bo wydaje mi się, że wynik tutaj będzie inny. Ronaldo, dwa dwa. trzydziesta pierwsza minuta. O, Ronaldo? Dobra, to absolutnie nie było podanie do Ronaldo. Jakimś cudem wylądowało pod jego nogami, nie było spalonego. No i udało się strzelić, jako że ma genialne wykończenie. Ale ten mecz jest tak dziwny, że cieszę się, że, że już jest trzy dwa w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Do końca z tym wynikiem. No i moi drodzy, wygrywamy po raz kolejny tylko jedną bramką trzy do dwóch, ale liczy się zwycięstwo i idziemy do finału tego draftu. Mecz finałowy przeciwko naprawdę konkretnemu składowi B B V A z trzema toty. No, będzie bardzo ciężko, aczkolwiek powiem wam dzisiaj, że szukanie przeciwnika do gry to jest jedna druga tego, co ja dzisiaj nagrywam. Masakra jest jakaś. W ostatnim spotkaniu ustawimy sobie Messiego i Ronaldo na ataku, a na prawe skrzydło damy Ibarbo. Martial, Antony Martial! Tak jest, należała mu się ta, gra, ta bramka za trzy wspaniałe poprzednie spotkania, bo gra się nim wybitnie. Nie sądziłem, że na lewym skrzydle Martiale może tak dobrze się grać. Także w dwunastej minucie, bo wtedy strzelił, niesamowita bramka, przepiękny strzał z dystansu od poprzeczki do bramki, uderzenie chyba tego draftu. O nie, co ja zrobiłem teraz? Co ja teraz zrobiłem? Co ja teraz zrobiłem? Jedno głupie wejście i Ronaldo, oczywiście Team of the Year, przechodzi sobie całą obronę. czternasta minuta, jest jeden jeden. No, podanie do Ronaldo, Ronaldo. Tutaj do Messiego, Messi! dwa jeden, ależ zgranie między dwoma zawodnikami Team of the Year. dwudziesta czwarta minuta, mamy znowu prowadzenie. Antony Martial, on tutaj ma umiejętności, żeby sobie poradzić, oczywiście, że tak. I wszystkich posyła na łopatki Antony Martial. A, przeteleportował się. Ronaldo jeszcze jest przy piłce. Ronaldo. Ronaldo! trzy jeden. Oj, podanie do Ronaldo. Ronaldo nie jest na spalonym, to się może zakończyć tylko jednym. cztery jeden w sześćdziesiątej minucie. Tutaj Messi, ależ przyjęcie Messiego. No to Messi, aj, a już te, kurde, już mi tam faulem leciał. Czy Messi jest w stanie trafić? pięć jeden. Jeszcze jedna podcinka i wpada! Ronaldo się pobawił. sześć jeden. Antony Martial, to jest, to jest, on czuje, że to jest jego bramka. Teraz to, co on biegnie. Antony Martial. O, i da, o, jeszcze jest, jeszcze jest, jest, siedem jeden. No i moi drodzy, siedem jeden, koniec pogromu w finale draftu. No tego się absolutnie nie spodziewałem. To poprzednie rundy było wiele, wiele trudniejsze dla mnie. No i cóż, cieszę się, że po raz kolejny wygrywamy. A to oczywiście oznacza, że odbieramy nagrodę, a w środku, w środku mega paczka i złota paczka zawodników premium. Nie wiem dokładnie, jakie to są. Eee, No, takie średnie, czyli paczka za trzydzieści pięć tysięcy i paczka za dwadzieścia pięć tysięcy. No, no, no cóż, Hamsik. Nie, nie spodziewam się tu jakichś wybitnych trafień, no i dobrze. No i jeszcze jedna paczka, tym razem za dwadzieścia pięć tysięcy, a w środku bramkarz hard, przynajmniej hard, przynajmniej hard. To nie jest nie złe trafienie, aczkolwiek za dwadzieścia pięć tysięcy to na pewno nie jest, ale że była w pewien sposób darmowa, to nie będę narzekał. No i moi drodzy, jesteśmy na czternastym polu, idziemy na osiemnaste, bo wygraliśmy cztery spotkania, co daje nam oczywiście cztery punkty ruchu. Jesteśmy na losowym wyzwaniu, czy je wezmę, czy, je, czy go nie wezmę, chyba wezmę, bo, bo teraz miałem draft zwykły, to bez problemu jestem w sta-, stanie porywalizować troszeczkę. Dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i oczywiście subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej draftologii na tym kanale. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.